No, witam, z tej strony Tiger dwa tysiące szesnasty. Widzicie, zajebiście wygląda, co? Skurwysyny. Krótko na temat. Ale to nie o to chodzi. Nie w tym momencie. Ogólnie mnie to zastanawia, co się tego. Wasza kurwa głupota. Wiem, że banują nam stronę, to, to lalkujecie to wszystko, a później nie ma nagle strony. O, będzie. Ale macie YouTube, czyli nasz oficjalny kanał. Wystarczy tam nas się zapytać, gdzie jest adres za wysyłki. Ogólnie dzisiaj dostałem tyle wiadomości na fejsie. Gdzie jest adres na, żeby wysłać nam paczki, bo ktoś pierdolnął słowo wschodnia. To jest debil, ten nie wysyła. Nie sobie wysyła, a później będzie płakał, że ta paczka wróciła. Jak to jest możliwością? Jak oni tam mieszkają, kurwa? Błąd. Wysyłajcie, a te paczki będą wracały non stop do was. Wystarczy troszkę nas wysłuchać, pooglądać nasze filmiki i ogólnie zrobi, zrozumieć nas ogólnie, co wam przekazujemy. Bo wy się, nie wiem, przyzwyczailiście do tej pierdolonej wschodniej i tam mieszkam. Tak, gdzie? Ciekawie, tak wygląda wschodnia? Będzie. Chyba nie. Dla mnie to śmieszy to, że wysyłacie tam paczki niby, niby, bo chuj wie, czy wysyłacie, czy sobie robicie bekę z tego i być pierdolniętym. Ale to jest wasza troszkę nie ma. Ogólnie dwa lata nie mieszkam tam, a wy wpierdalacie się jak, nie wiem, przepraszam, czoty? Czy cwele, bo już nie wiem, jak tu nazwać was. Tak, chyba zostanę na słowie cwelem.
Dwa lata nie mieszkamy tam. Wciskacie mi głupotę, że o, mieszkają na wschodzie. Gdzie na wschodzie? Kurwa. W tym roku ogólnie mieszkaliśmy w dwa tysiące czternastym, a teraz jest dwa tysiące szesnasty. To policzę sobie głąby kapuściane. Eee, co chciałem poruszyć jeszcze? Eee, ogólnie, jak ktoś jest, nie wiem, wrażliwy na ten temat, że na wschodzie jest nas, zapyta się na fejsie. Na YouTubie też. Ale nie, pierdalacie to na wschodzie, aż mi kurwa mięśnie odpadają, bo robię sobie pompki. Wciskacie, a później płaczycie, że ta paczka wróciła do was, że coś. Te osoby, które naprawdę są fanami, to się kurwa nie pytają, gdzie wysyłać. Mamy plejkę dwójkę, trójkę, dwie gry ogólnie, inne rzeczy. No właśnie to mnie to dziwi, bo nie wiem. Robicie z siebie debila w internecie, że niby nie wiecie, że myślicie, że mnie wkręcicie w jakieś gówno. Sami się wkręcacie w gówno. Tak jest prawda, nie ma co się oszukiwać. A ogólnie dla mnie to jest głupota, że sobie wciskacie do pierdolonej głowy, bo inaczej nie mogę nazwać, na pierdoloną głowę, że niby na wschodzie. Bo ktoś powiedział, że mieszka na wschodzie. A później płaczycie, ojej, bo dlaczego paczka nie cofnęła się do mnie, ojeju, jestem fanem, ojeju. No właśnie. Z tego powodu, że tam już ponad dwa lata nie mieszkałem. Tam jest ruina. A wy tak wpierdalacie, wpierdalacie jak cioty zajebane, przeproszeniem. I wychodzicie ciotami. Bo ja jestem górą, a wy dołem. Bęc. Kurwa na temat. Elo.